Cześć, w dzisiejszym odcinku test Nokii 5 i konkurs. Jeśli oglądaliście moje recenzje Nokii 3310 i Nokii 3, to wiecie, że jak do tej pory powrót legendarnej marki oceniałem dość sceptycznie. Nie ukrywam, mam nadzieję, że na końcu tego odcinka będę mógł powiedzieć pierwsze koty za płoty. Jedną rzeczą, do której nie mogłem się przyczepić w przypadku testowanej ostatnio trójki, była jakość wykonania. I także tę cechę nowych fińskich smartfonów podkreślali przedstawiciele producenta na polskiej premierze. Nie bez powodu. Nokia 5 również na tym polu nie zawodzi. Obudowa wykonana jest z jednego odlewu aluminium, materiał jest matowy i ciężko go zabrudzić, rysy na nim również nie powstają łatwo. Gdzieniegdzie błyszczą efektowne szlify, a obudowa jest w strategicznych miejscach zagięta, więc telefon świetnie leży w dłoni. W czarnym wariancie kolorystycznym paski anten nie są w zasadzie w ogóle widoczne, a główny akcent stylistyczny to podłużna obudowa aparatu na pleckach. Front telefonu nie wyróżnia się w zasadzie niczym, choć doceniam, że Nokia, szukając oryginalnego kształtu czytnika linii papilarnych, rzeczywiście taki znalazła. Ekran pokryto szkłem Gorilla, nie wiadomo której generacji, modnie zagiętym na krawędziach. Zagospodarowanie przestrzeni jest ok, mogło być lepsze, mogło być gorsze, w klasie średniaków nie ma się co na to zrzymać. Błyszczące logo producenta jest przesunięte na prawą stronę i całość urządzenia na pewno mogę nazwać świetnie wykonanym i estetycznym. Klawisze głośności i blokowania pracują pewnie, choć są niewielkie i według mnie umiejscowione jest zbyt blisko siebie. Na minus to, że obiektyw aparatu delikatnie odstaje, a materiał, którym jest pokryty, jest podzielony na dwie części, pomiędzy którymi jest spora szczelina. Na stówę będzie się tu zbierał brud. Baterii nie da się wymienić, a mój egzemplarz piątki jest dual SIM-em i to takim prawdziwym, z miejscem na dwie karty nano i osobnym na kartę pamięci, to na plus. Ekran ma 5,2 cala i rozdzielczość 720p. Nie ukrywam, w tej cenie chciałbym już widzieć matrycę Full HD, natomiast z drugiej strony gęstość na poziomie 282 pikseli na cal zapewnia dobrą ostrość, a rozdzielczość 720p powinna pozytywnie wpływać na czas pracy na jednym ładowaniu. Jeśli chodzi o matrycę, to wykonano ją w technologii IPS i ona charakteryzuje się świetną maksymalną jasnością, choć niestety przy dość szarych czerniach, więc kontrast wypada na poziomie w porządku. Kąty widzenia są bardzo dobre, kolory wyglądają wyraźnie lepiej niż w trójce, nie są mocno nasycone, ale nie są też wyblakłe. W ustawieniach można włączyć tylko poprawienie czytelności w jasnym słońcu, przy okazji wpadka, nazwa tej opcji nie jest przetłumaczona, nie ma filtru niebieskiego światła czy funkcji pozwalającej sterować barwami. Koniec końców ekran można jednak nazwać adekwatnym do klasy sprzętu. Podoba mi się to, że klawisze pod nim są podświetlane i da się ustawić na jak długo, nie ma niestety diody powiadomień. Procesor urządzenia to ośmiordzeniowy Snapdragon 430 taktowany zegarem 1,4 GHz z układem graficznym Adreno 505 i z 2 GB pamięci RAM. Zauważam, że biorąc pod uwagę obecną cenę piątki, 3 GB byłyby mile widziane, tyle można znaleźć na przykład w kosztujących dziabkę mniej, a posiadających ten sam procesor Motorola Moto G5 czy Lenovo K6 Note. W benchmarkach telefon wypada jednak podobnie do tych dwóch urządzeń, a to oznacza, że znacznie lepiej niż na przykład LG K10 2017. Wydajność wydajnością, jednak jak to się przekłada na codzienną pracę? Dobra wiadomość, jest dużo, dużo lepiej niż w Nokii 3, choć nie idealnie. Nie ma problemu z wolnym wczytywaniem programów czy nagłym brakiem reakcji na komendy, większość rzeczy dzieje się szybko. Pozostaje jednak problem ze ścinkami animacji. Są wszechobecne w całym interfejsie, ale to już bardziej kwestia estetyczna niż użytkowa. Z tym Nokia powinna sobie poradzić przy aktualizacjach.
Z 16 GB pamięci wewnętrznej dla użytkownika dostępnej jest około 9. Polecam więc dokupić sobie kartę microSD. Smartfon pracuje na Androidzie w wersji 7.1 i jak podkreśla producent, to jest czysta wersja systemu, na bieżąco aktualizowana pod kątem poprawek bezpieczeństwa. W interfejsie nie znajdziecie więc w zasadzie żadnych zmian od Nokii. Nie da się zmienić kolorystyki, większość domyślnych programów ma niebieskie okrągłe ikony i to jest chyba jedyna estetyczna modyfikacja producenta. Jeśli chcielibyście sobie jakoś telefon jednak spersonalizować, można poprzestawiać przyciski na pasku powiadomień, na pulpitach rozmieścić widgety, choć są dostępne tylko te standardowe androidowe. Menadżer wielozadaniowości pozwala zamykać wszystkie programy pracujące w tle, ale przycisk do tego służący jest na górze listy. Menu główne wywołuje się pociągając belkę ze skrótami na dole ekranu. Ono jest przewijane góra-dół i znajdziecie w nim także wyszukiwarkę aplikacji. A propos tych ostatnich, można używać dwóch jednocześnie, bo da się podzielić ekran roboczy na dwie części. Ekran blokady jest z kolei zupełnie standardowy, nie ma gestów wybudzania. W ustawieniach w pozycjach gesty i ruch znajdziecie tylko podstawowe triki, jak możliwość obrócenia telefonu w celu wyciszenia dzwonka, czy włączenie aparatu poprzez dwukrotne kliknięcie klawisza włączania sprzętu. Czytnik linii papilarnych jest jednak aktywny, więc dotknięcie go odblokowuje z automatu telefon i to działa celnie oraz umiarkowanie szybko. Nie znudziły mi się klasyczne nokiowe dzwonki. Cieszę się, że są tutaj na pokładzie i jak wiecie, ja lubię czystego Androida, ale tu brakuje mi boleśnie jednej malutkiej rzeczy, możliwości wyświetlania na pasku powiadomień procentowego wskaźnika poziomu baterii. To mała pierdółka, ale jakże praktyczna. Oczywiście wszystkie braki można sobie uzupełnić, doinstalowując odpowiednie aplikacje ze sklepu Play. Można również zainstalować sobie zupełnie inny, alternatywny launcher. Multimedia są obsługiwane w serwisach Google, zdjęcia i muzyka Play, znacie je pewnie już na wylot. Znalazłem opcję Equalizer w ustawieniach tego drugiego programu, ale po jej kliknięciu pojawia się tylko pusta karta podpisana dźwięk Dolby Surround, nic tu nie można sobie pozmieniać. To jak Nokia 5 gra na słuchawkach jednak mi się podoba. Po dopasowaniu dobrego zestawu efekt będzie naprawdę niezły. Sądzę, że wystarczający dla większości osób. Głośnik zewnętrzny jest jeden, na dolnej krawędzi, więc nie przytłumicie go, gdy telefon macie w kieszeni lub rzucicie go na miękką kanapę. I on gra naprawdę dobrze, donośnie, nie trzeszczy, żadnego dzwonka nie ominiecie. Aparat ma 13 megapikseli, przysłony 2.0, ma podwójną skuteczną dwutonową diodę doświetlającą scenerię położoną wyraźnie poniżej obiektywu. Ma również autofokus z detekcją fazy. Interfejs na pierwszy rzut oka wydaje się być identyczny jak ten w Nokii 3, ale nie, poprawiono w nim tę jedną rzecz, na którą w nim narzekałem. Tutaj przyciski nie przeskakują. Jak się włączy HDR, wszystkie skróty zostają na swoim miejscu, dokładnie tak jak powinno być. W trybie automatycznym można włączyć jeszcze lampę błyskową, samowyzwalacz i przełączyć się na selfie, a po drugiej stronie przeskoczyć do galerii oraz nagrywania wideo. Tryby są trzy, te dodatkowe to upiększanie i panorama. Głębiej w ustawieniach okazuje się, że jest także automatyczne wykrywanie scenerii i uproszczony tryb ręczny. Ciekawostką jest możliwość włączenia kompasu.
Jeśli chodzi o jakość zdjęć, to robione w pełnym słońcu wychodzą bardzo dobrze, z naturalnie odwzorowanymi kolorami, ale nie przesadzonymi, ani nie stłumionymi, z dobrą ilością detali i bez przeostrzeń. Gdy pomiędzy pierwszym planem a tłem jest duża różnica w doświetlaniu, aparat nie radzi sobie już tak dobrze, prześwietlając albo jedno, albo drugie. Rozpiętość tonalna mogłaby być więc lepsza, ale na szczęście w takich sytuacjach na ratunek przychodzi HDR, dający zdecydowany efekt. I tu uwaga, polecam zawsze wymuszać go w takich warunkach. W trybie auto nie włącza się w zasadzie nigdy. Koniec końców, jeśli światło jakieś jest, z fot można być zadowolonym. W ciemnościach zaś wychodzą dokładnie tak, jak można byłoby się spodziewać w tej klasie. Chodzi tak lepiej niż u wielu konkurentów. Zdjęcia są ciemne, ale widać detale, większość z nich wyszła mi także nieporuszona, to na plus. Matryca na froncie ma 8 megapikseli i także przysłonę 2.0 oraz HDR i autofokus. To jest ciągle rzecz rzadko spotykana. Działa także doświetlanie twarzy ekranem. Ustawianie ostrości jest przez zdecydowaną większość czasu poprawne, ilość detali jest bardzo dobra, kolory wyglądają dobrze. HDR także robi co ma robić i to na duży plus, bo ten aparat także ma tendencję do prześwietlania jasnych partii kadru. Nokia 5 nagrywa wideo w rozdzielczości 1080p przy 30 klatkach na sekundę i filmy także mi się podobają, są odpowiednio szczegółowe i rejestrują ładne barwy, choć bardzo brakuje jakiejkolwiek stabilizacji obrazu. Każdy krok czy ruch dłonią jest przenoszony na klip. Smartfon obsługuje LTE kategorii czwartej, ma także radio FM, ma również NFC, nie mam również żadnych zastrzeżeń do jakości połączeń głosowych. Bateria ma 3000 mAh i z tego, jak to się przekłada na codzienną pracę, jestem zadowolony. Najpewniej dzięki połączeniu ekranu HD i dużo lepszego niż w trójce zarządzania energii podczas czuwania, Nokia 5 jest w stanie wytrzymać 2 dni w cyklu mieszanym i do 1,5, gdy po telefon sięgacie częściej. Brakuje jednak szybkiego ładowania. Do osiągnięcia 100% smartfon musi być podpięty do prądu co najmniej 2,5 godziny. Podsumowując, Nokia 5 daje nadzieję na to, że fiński producent nie pokpił sprawy całkiem. Wprawdzie nie jest to telefon idealny, takie rzeczy jak przycięcie animacji czy niedoróbki w interfejsie, nawet małe, kojarzą się raczej z chińskimi producentami, a nie z legendarną, powracającą na rynek marką, ale da się je wszystkie poprawić wraz z aktualizacjami i to akurat Nokia obiecuje. Od strony sprzętowej telefon jest udany. Jakość wykonania, ekran, bateria czy multimedia to wszystko jest albo większym, albo mniejszym plusem. Brakuje tylko większej ilości pamięci operacyjnej, szczególnie biorąc pod uwagę cenę sprzętu. Tę aktualną możecie sprawdzić, klikając link, który jest w opisie, on Was przekieruje do sklepu x-kom, z którego ja telefon dostałem do testu. Koniec końców mogę jednak stwierdzić, że jeżeli po testach 3310 i trójki Nokia skreśliliście, zrobiliście to za wcześnie. Na koniec jeszcze dobra informacja. X-kom przygotował dla Was konkurs, w którym można wygrać zupełnie nową sztukę Nokii 5 i ją sobie przetestować, wyrobić sobie również zdanie na jej temat samemu. W związku z tym zapraszam do wzięcia udziału w tym konkursie. Tym razem trzeba przygotować odpowiedź graficzną albo tekstową na pytanie, jaką najbardziej ekstremalną sytuację przetrwała Twoja Nokia. I uwaga, tym razem bawimy się na Facebooku, w związku z tym w opisie macie link do postu, pod którym trzeba odpowiedzi zamieszczać. Tam również są wszystkie informacje na temat tego konkursu, szczegóły możecie się w nie wczytać. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie teraz ten brak nadrobić, przypominam o tym zawsze. I dziękuję Wam, do zobaczenia w kolejnym Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!